Dołączyłem na scam serwery, tylko po to, żeby zakupić wszystkie najlepsze rzeczy z item shopu oraz sprawdzić, czy dzięki temu będę w stanie zarobić jakiekolwiek pieniądze. Jednak jest jeden mały problem, o którym musicie wiedzieć. W tym filmie wydam serio mega dużo swoich pieniędzy, więc w tym momencie prosiłbym was, żebyście zostawili lajka, zasubskrybowali ten kanał, a po filmie wejdźcie na craftcube.pl, a ja rozdam wam 100 zł do ładowania, więc piszcie swoje niki w komentarzu. Dobra, moi drodzy, dzisiaj wejdę na kilka serwerów i pierwszy z nich jest jakiś Money SMP. Nie wiem, co tutaj się może wydarzyć, ale dobra, wejdźmy na niego. Halo? No nie, no zajebisty serwer, nie? Przecież ja umieram w klocku, halo, halo. Dobra, przeżyłem jakimś cudem i przecież na tym serwerze nawet nic nie ma, co jest? Ej, to jest dosłownie przecież z tej paczki, którą ja robiłem. Nie, no to jest tragedia, stary. No ogólnie jest mały problem, bo w sumie nic chyba tutaj za bardzo nie zrobimy. Okej, czy mogę niszczyć spawna? Nie mogę. Nie mogę, ale jest skrzynka. Patrzcie w ogóle ten spawn, jak to wygląda. No super, super, naprawdę niesamowity serwer. Jest item shop podany, więc ja go sobie przepiszę szybko. No i zobaczymy, co można tutaj ciekawego kupić, ponieważ moim celem jest zakupienie wszystkich zarąbistych rzeczy tutaj i zarobienie pieniędzy. Dobra, wejdźmy na ten item shop i co tutaj można kupić? Brasza, wsparcie serwera, ranga moderator. No nie no, naprawdę, naprawdę. Szczerze zakupiłbym tu coś, ale wątpię w ogóle, że to dostanę. Nawet nie da się na warpa iść żadnego, ja nie wiem, o co tu chodzi. Nie no dobra, ten serwer to jest typowy scam, więc tutaj wolę nawet nie ryzykować chyba swoich pieniędzy. Jednak następny serwer będzie o wiele lepszy, więc musicie obejrzeć ten film do końca. Dobra, mam następny serwer, jednak przed wejściem będę musiał zmienić nick. Może być stary niedźwiedź, jest idealny moim zdaniem. Craft Cash EU, moi drodzy. I tutaj grają 4 osoby. Dobra, wejdźmy tu, zobaczmy, co się dzieje. Dobra, ogólnie mam problem z wejściem na serwer, bo cały czas mi pisze, że z twojego adresu IP zarejestrowano więcej niż jedno konto i mam się skontaktować z administratorem serwera. Więc dlatego zmieniłem nick, no i spróbuję teraz ponownie wejść, no liczę, że się uda. Proszę, wejdź mi na ten serwer, no błagam cię. O, działa, dobra. Dobra, tryb cash block, uwaga. Dobra, wbiłem, let's go, zarąbiście. Dobra, jestem na tym serwerze i jest tutaj jeden ziomek, jest jakiś ranga media w ogóle, youtuberzy jacyś. No dobra, ja bym chciał w ogóle zobaczyć, co tutaj jest na tym serwerze na początku i co możemy tutaj ciekawego kupić, ale to zaraz to ogarniemy. Kilo 633 nawet tu jest w skrzyni, dobra, zarąbiście. Nie, no dobra, ej, dobra, jakie są rzeczy do kupienia, chłopie. No dobra, ale czy jest coś takiego jak testowy brush? Jest testowy brush, moi drodzy, darmowy, na 15 minut. No dobra, chłopie, no to w takim razie trzeba iść chwilę pokopać. A w dalszej części filmu wejdę na item shop, przez co naprawdę mocno się dziwicie, bo są tam takie usługi do kupienia, że naprawdę rozwaliło mi to głowę. Random teleport, tepnij mnie w losowe kordy, błagam. No i dobra, mogę używać brusha? Mogę, normalnie działa, jest, działa, działa. Patrzcie to, zarabiamy kasę, pierwsze grosze, że tak powiem, na testowym brushu. No ale ja generalnie zaraz zamierzam i tak wejść na item shopa i zakupić sobie jakieś ciekawsze rzeczy, ponieważ w tym odcinku, tak jak powiedziałem, kupuję wszystko z item shopa, co może mi zwiększyć szanse na to, żeby zarobić i wypłacić tutaj pieniądze. Jak tu wypłacić pieniądze, moi drodzy? Ukośnik wypłać. No i nie mam pojęcia, od jakiej kwoty tutaj można wypłacać, pewnie 20 ziko, obstawiam. 20 groszy dropnąłem, lol, ej, ale kurde, dobrze tu leci kasa. Więc szczerze, naprawdę może to być mocny film. No jestem ciekawy, ile wydam tutaj kasy, nie? Ej, dobra, patrzcie, jak mi leci, ja pierdzielę, zaraz miał złotówkę, chłopie, no ja, no dzisiaj to klasa jest po prostu. Ej, mam już ponad złotówkę, co jest? Ale ja dropię. Dobra, jakie są rangi do kupienia? Ranga milioner, Kit Cash, Brush 5x5. O kurde, dobra, jakie tutaj rzeczy się dostaje. No i oczywiście procent do wykopania kasy z bloków. No musimy to, widzowie, kupić, no Ja pierdzielę. Dzisiaj tyle pieniędzy wydam, że aż mi się nie chce o tym myśleć, naprawdę. Nie no, aktualnie, no naprawdę, kurde, fajnie to leci. Fajnie, naprawdę i się zastanawiam, czy sobie nawet na tym zwykłym brushu trochę nie podrobić kasy i dopiero później sobie kupić jakiegoś tego dowalonego brusha. Mam jeszcze 13 minut tego brusha, więc kurde. Czy jest jakiś turbo cash na przykład tutaj? Turbo, turbo. No niestety nie ma, jakiś ukośnik daily, jakoś odebrali. O, rzadki klucz, no i dobra. Jeszcze są Cobble X z tego co widzę. Kurde, to jest naprawdę ciekawe rzeczy. Rzadki klucz. No dobra, otwórzmy to sobie. Dostaliśmy copper ingot. <laughs> Nie no, tragedia. Dobra, czy z Cobble X dostanę coś ciekawego? Żelazo. No nie, nie, no to nie są fajne rzeczy. Wiecie co? Ja chyba po prostu wejdę w tym momencie na item shopa i w ogóle sprawdzę, co tutaj można kupić. Dobra, ukośnik item shop, no i wejdźmy. Dobra, moi drodzy, jestem już na stronie i cash block wybieram. Dobra, można kupić rangę milioner za 100 zł. No czyli to będziemy musieli na pewno kupić. Czy jest tu coś jeszcze ciekawego? Czekajcie, bo tutaj z tego co widzę jest coś takiego jak zastrzyk gotówki. Nie wiem, co to znaczy. Czekajcie, zobaczmy, może to ma opis jakiś. Po zakupie otrzymujesz dostęp do podkładania sobie środków, aby trollować innych graczy. Maksymalnie ustawiona jest blokada 5 PLN na 6H. Co? Ej, dobra, to jest dowalone! To jest dowalone, ja to kupuję. No dobra, czyli z moich ogólnie obliczeń to musimy kupić tak. Rangę milioner za stówkę. Czy ona ma coś jeszcze? No i a, ona ma brasza jeszcze tego 5x5, więc to zarąbiście. Czyli za 100 zł. Najlepiej by było kupić jeszcze totem bogactwa, czyli 120, złoty kask 140, czyli 240 zł wydam na ten film. No nie, to jest tragedia ogólnie. No ale niech będzie. Jednak przed tym zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, bo naprawdę mi na tym zależy. Dobra, słuchajcie, zaraz to wszystko kupię, spokojnie, spokojnie. Na początku może podrobmy sobie jeszcze trochę chwilę pieniędzy tym. Ja się naprawdę, kurde, obawiam. Ja się boję, że skończy się tak jak na ostatnim filmie, że ja kupię znowu tego brasza. Na przykład tam miałem do kupienia brasza 20 i była lipa, nie? Bo oni mnie oskamowali dosłownie, zostałem oskamowany na kasę. Jak tutaj zostałem znowu oskamowany, to ja po prostu płaczę dzisiaj. Po chwili miałem wykopane już 2 złote, co było naprawdę dobrym wynikiem. Dobra, ustawiam, mam, moi drodzy, 2 złote, Kobelixa znowu stawiam. Dobra, zapytajmy może na czacie, od ilu tu można wypłacać kasę? Ej, serio, tu naprawdę jakiś za dobry jest ten drop. No patrzcie, jak mi leci, no ja nie wierzę, że oni, kurde, wypłacają to. 20 zł można wypłacić, jak mi napisał, no także git. No ale kurde, to jak to jest możliwe? Jaka to jest topka hajsu? 18, okej, czyli ten drop po prostu będzie się zmniejszał. Zastanawiam się, czy nie powinniśmy serio kupić tego brasza i nie ryzykować, bo jeżeli dropniemy po prostu dużo kasy w jednym momencie, no to ten procent będzie po prostu teraz lepszy. Dobra, robimy to, robimy to. Jeden spawna, chowam tego brasza i kupuję po prostu rangę milioner i brasza piątkę. A, nie mogę otworzyć Ender Chesta. <laughs> Nie no, naprawdę? Nie no, XD. Ej, no stary, nie mogę otworzyć Ender Chesta, zbugowany serwer. Ja się boję, że jak będę miał dwa brasza, to się zbuguje. Czy mogę go wyrzucić? Ej, mogę go wyrzucić normalnie. What the fuck? Dobra, idę na random teleport w takim razie. Ej, dobra, ja sobie tego brasza w takim razie zostawiam. Tylko przydałoby nam się chociaż drewno do zrobienia skrzyni, żeby gdziekolwiek schować tego brasza. Dobra, w tym serwerze chyba nie istnieje coś takiego jak drewno, no jest tylko jedno. <laughs> Dobra, wezmę to, wezmę to. Ej, szczerze, naprawdę czuję tutaj potencjał, że możemy zrobić naprawdę dużo pieniędzy. No ale to wszystko zależy od tego, czy ten serwer po prostu nie jest skamem. Dobra, chowam w tym momencie brasza do skrzynki. Mogę tak zrobić, to jest mega dziwne. Czy on w ogóle tutaj teraz czas mija? 8 minut 3 sekundy. Dobra, nie mija tutaj czas teraz w ogóle. Ej, dobra, to jest mega mocne, nie? Dosłownie bym mógł wejść na multikoncie i sobie dać takiego brasza. <laughs> I mógł mieć nieskończoność braszy, no ale spoko. Jednak obiecałem wam, że kupię wszystkie najlepsze usługi, więc postanowiłem to zrobić.
No dobra, ranga milioner, let's go. Podaj nick z serwera. No dobra, kupujemy, moi drodzy, rangę milioner oczywiście. Blik, oczywiście akceptujemy. Pierwsza stówka idzie się walić w tym momencie. No co ja będę wam mówił, tak? Halo, halo, bo jest przetwarz... O, dobra, git, zapłaciło mi. Git, jest git. Już przez chwilę się wystraszyłem, że będzie lipa i mi nie zaakceptuje, bo tak długo ładowało. No ale dobra, gdzie mam rangę milioner? I brasza w ogóle, jak ja to mam dostać? Dobra, poczekajmy chwilę, liczę na to, że to po prostu zaraz dostanę. No jak nie dostanę, to się po prostu popłaczę prawdopodobnie, ale wiecie, jak to jest. Cały czas nie dostawałem rangi, więc trochę się stresowałem. Ej, no kurde, nie mam nic. No proszę, powiedz, że ja to dostanę. No jest, dobra! Gracz zethc kupił rangę milioner, jest G. Dobra, musiałem chwilę poczekać. Okej, a gdzie mam brasza otrzymać? Jak to działa? Item shop trzeba wpisać? Item shop odbierz, milioner. Aha, i wtedy raz jakby otrzymuję rangę milioner, ta? Dostałem! I dostałem brasza. Co? To jest brush 5 na 5 czy brush 50 na... Poczekaj, bo ja nie rozumiem. Ej, dobra, klikam. Ej, co jest? Ej, co jest? No to... Aha! No dobra, to nie jest brush 5 na 5. To nie jest brush 5 na 5. Ej, dobra, ja jestem albo debilem. Czy ja źle przeczytałem? Ranga cash, ranga milioner. Nie, powinno dostać brusha 5 na 5, a nie brusha 50 na 50. Ale on i tak tak słabo działa w sumie. O Boże, ale on lipnie działa ten brush. Jest na niego normalnie cooldown. Ej, szczerze? Nie no, ja więcej zarabiałem na tamtym brushu, nie? To jest śmieszne trochę. Ej, dobra, też szczerze, trochę skamowy jest ten brush według mnie. No bo patrzcie to, mam cały czas 2,36, dropię tą kasę, ale kurde, chyba nawet tym testem brushem szybciej ją dropiłem. Dobra, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, ale kurde, przekminili to totalnie, nie? Nie wiem, czy jak wyjdę w ogóle z serwera, czy nie stracę tego brusha, bo kurde, jest taka możliwość w ogóle. Czekajcie, a wezmę sobie tego, raczej mi też nie powinien zniknąć. No nie, no i patrzcie to, no tym więcej chyba zarabiam w ogóle. A dobra, spróbujemy tym. Dobra, nie wiem, będę kopał na zmianę może. Mamy 2,55, no i dobra, kopię na zmianę. Nie da się tego inaczej zrobić. Ja pierdzielę, co to jest za serwer w ogóle? Gdzie ja trafiłem, stary? Nie no patrzcie, ile zdobyłem, a z brushem 50 nic nie dostaję, on jest taki słaby. Moim zdaniem scam brush, totalnie. Ale w ogóle nie wiedziałem, że go dostanę, tak szczerze, myślałem, że dostanę piątkę. No dobra, ale to nie wszystko, bo trzeba kupić o wiele więcej rzeczy. Kurde, ale mało dostaję tej kasy, myślę, że więcej wiele dostanę. Dobra, trudno, lecimy dalej, widzę. 4 zł wykopane, a my chcemy o wiele więcej, więc mam nadzieję, że serio uda się wypłacić tej kasę. Zakupiłem kolejne rzeczy, a był to totem bogactwa oraz złoty kask. Dobra, totem bogactwa na początku. Zenti. Dobra, widzowie, następne 20 zł właśnie idzie się walić. Kupmy od razu złoty kask oczywiście. Ja pierdzielę, nie no, dramat. Jest dramat z tymi pieniędzmi, widzowie. Udostępnijcie ten film komuś, błagam was. Dobra, moi drodzy, kupiłem wszystko, czekam tylko, jak też aż te płatności po prostu przejdą. No i liczę, że będę w tym momencie taki bogaty, że kurde masakra, nie? Mamy 4 złote wykopane, a wydaje mi się, że jesteśmy w stanie tutaj zarobić naprawdę mnóstwo pieniędzy. Zaraz kupię jeszcze te podkładanie, to w ogóle może być ciekawe. O, i twój testowy raz się skończył, no to lipa. Bo ten to strasznie lipnie działa. O, Zenti zakupił, dobra, zarąbiście, item shop. Dawaj mi to, totem bogactwa i złoty kask. No dobra, czy w tym momencie będę zarabiał mega dużo pieniędzy? No nie wiem, zobaczymy. No aktualnie dostaję cały czas jakieś tam grosze, ale nie no leci jakoś, no leci, nie jest źle, nie jest źle. Naprawdę jest okej, widzowie. Postanowiłem, że wbiję chociaż 10 zł.
A następnie kupię dostęp do podkładania pieniędzy, żeby sobie wyrównać tą kwotę do 20 i wypłacić hajs. Ponieważ jak wiecie, gdy macie za dużo pieniędzy, coraz mniej wam jej leci. Więc to była mega dobra taktyka. Dobra, stary, no to jest naprawdę mega dobry pomysł, co teraz mam w planach, ale kurde, no zobaczymy, czy to wyjdzie, no zobaczymy, czy to wyjdzie. Martwi mnie to, że ten cooldown jest taki duży. Serio, ten brush to totalnie słabo kopie, moim zdaniem. Znaczy, no dostajemy coś, ale kurde, ten testowy to był nawet lepszy chyba. Coś tam zarabiamy, 4,50, nie no, zaraz będzie piątka w sumie. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ludzie to mnie na czacie pytają, czy mogę im coś dać. Stary, ja to jestem biedny, no co ja ci mogę dać? Ja tylko i wyłącznie kupuję te rzeczy, bo widzowie mnie oglądacie, wy mnie oglądacie, więc dzięki bardzo. Ej, ja w ogóle już wbijam 6 zł, ej, to jest sporo. Ej, co jest? Ile kasy tak dostałem? 6,50 mam. Ej, dobra, to jest powalone, stary. Ja tutaj naprawdę jestem w stanie zarabiać chyba kasę. To pytanie, czy oni mi ją wypłacą po prostu. No dobra, ja pierdzielę, ten brush to też jest w ogóle jakiś losowy, nie? Nie wiem, o co tutaj biega. Brush 50 i tyle, nie? Nigdzie nawet tego napisane chyba nie było, albo ja byłem ślepy, naprawdę nie wiem. Patrzcie, jak ja sobie kopię, kurde, no to jest powalone przecież. Ej, dobra, właśnie wbiłem 7 zł, czaicie to? I no zaraz będzie dyszka. Dobra, jak wbiję, ja pierdzielę, jak mi to leci, no co jest? Ej, dobra, a ten serwer to musi być scam, bo to jest niemożliwe, nie? To jest niemożliwe po prostu, że to jest prawdziwe. No tak to leci, że to jest porąbane, no skąd oni by mieli tyle kasy? Nie wiem, ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę, co się dzieje po prostu. No patrzcie to, no zaraz będę miał 8 ziko, nie? A gram na serwerze 20 minut. 20 minut! Nie no, masakra. Dobra, moi drodzy, właśnie wbijam powoli 8 ziko. Brakuje mi dosłownie 10 groszy, stary, 10 groszy, nie? Ja pierdzielę, ej nie, to jest niemożliwe dla mnie. 8 zł mam! 8 zł mam, co jest? Dobra, jestem ciekawy, czy ten drop rzeczywiście będzie mi się zmniejszał, bo on kurde na razie cały czas w miarę okej leci. No patrzcie to, no cały czas coś mi leci, nie? Nie wiem, nie rozumiem, o co tutaj biega. Naprawdę, ej, nie rozumiem, nie? Cały czas dostaję kasę po prostu. Nie wiem, to jest niemożliwe dla mnie. Dobra, ja już mam 8,50. 22 minuty. Stary, to lepiej niż w pracy chyba jest, nie? Na etacie. No patrzcie to, co się dzieje, no. Ale kurde, tylko mi tak leci, bo tylko ja dropię kasę. W ogóle nikt innemu nie dropi nic. To też jest podejrzane strasznie. Nie, mi się zdaje, że ten drop zaraz... 9 ziko mam, dobra, nie, dobra. Dobra, stary, o co tutaj chodzi? Wytłumaczy mi ktoś? Dobra, cały czas normalnie leci, bez kitu, nie? Zobaczymy, co tu się wydarzy, bo naprawdę nie mam pojęcia. Ej, dobra, mam 10 złotych. Mam 10 złotych, czaicie to? Ej, dobra, ten drop dalej się nie zmniejsza, ja nie rozumiem, o co tutaj chodzi, nie? Dobra, chciałem wykopać tych 10 złotych, no ale nie wiem, wykopię chyba do tych 15, bo to jest naprawdę na luzie do ogarnięcia. No tak mi się wydaje, że do tych 15 to damy radę na luzie. Cały czas mi leci chłopie tyle kasy, że ja nic nie muszę robić. I później kupię po prostu te wzbogacenie się, czy co tam było, czy jakieś doładowanie, czy coś, że mogę podkładać kasę. No i zobaczymy, czy co w ogóle działa, ale będę mógł od razu wypłacić prawdopodobnie. No to jeszcze wyjdę na plus tego serwera, widzowie. <laughs> Chyba że mnie oskamują, naprawdę, nie? 11 ziko, bratku, 11 ziko. Niemożliwe, to jest niemożliwe, kurde. Dobra, szczerze, dla mnie jest niemożliwe. Mamy praktycznie 12 zł. To cały czas jakoś tak, no nie wiem, cały czas leci mi ta kasa ogólnie. Kupuję chyba te podkładanie, no i jestem ciekawy, nie wiem, no daję sobie tą piątkę, zobaczymy, czy jak będę miał, nie wiem, 16 zł, to czy będzie tak samo leciało, bo po prostu nie dowierzam, co się odwala, nie? No, ale kurde, cały czas niby leci, no leci, patrzcie, 12 zł już mam praktycznie. Dobra, nie, no kupuję to. Tak z ciekawości, czy spadnie mi po prostu procent hajsu, nie? Także dajcie mi chwilę. Dobra, moi drodzy, kupiłem. No i teraz pytanie, Jak w ogóle to podłożyć? Jeszcze nawet nie wiem, pewnie jest jakaś komenda ukośnik podłóż. Zobaczymy, czy się w ogóle wyświetli na czacie, że to kupiłem, powinno. I zobaczymy, kiedy przejdzie ta płatność. Czekajcie, podłóż, podłóż, jest coś takiego w ogóle? Podłóż 5, nie wiem, jak to zrobić nawet, stary. Ogólnie może powinienem przeczytać ten opis tej usługi chociaż. Nie wiem, czy tam była komenda. Dobra, poczekamy chwilę i może zaraz się wyświetli na czacie i zobaczymy, co tutaj będę miał takiego. Może to muszę odebrać w tym shopie też w sumie. Nic nie zakupiłeś, aha, no dobra. I przez chwilę wystraszyłem się, że jest to scam. Jednak poczekałem chwilę i ponownie spróbowałem. Dobra, nie wiem, jaka to jest komenda. Podłóż 5, nie wiem jak to się robi. Co jest? Właśnie wykopałem złotówkę. Ej, dobra, co, nie wiem, czy to ja... Nie wiem, o co biega, czekaj, podłóż. Ja pierdzielę, działa! Działa, działa, działa! Ej, ale dobra, to tą złotówkę to chyba wykopałem po prostu tak. Dobra, i to jest raz na ile? 6 godzin? Jak to działa? Czekaj, podłóż 5, czekaj. No co jest? Ej, co jest? No znowu! Ej, ja pierdzielę! Nie mogę uwierzyć w to, co się stało! Jakimś cudem mogłem cały czas podkładać pieniądze, więc albo to był bug, albo nie mam pojęcia. Moi drodzy, nie no piszę, żeby... Aby trollować innych graczy, maksymalnie ustawiona jest blokada 5 PLN na 6 godzin. 6 godzin! O co tu chodzi? Ej, dobra, nie mam pojęcia, o co tutaj biega w tym momencie, ale to jest powalone, nie? Ej, dobra, to co, znowu mogę podłóż? Czekaj. Nie no, dobra, teraz mi nie zadziałało. Ej, nie, to zadziałało! 28 ziko mam, no co jest? Ej, dobra, ile wydałem na ten film? Postanowiłem to podliczyć. Dobra, ranga milioner 100 zł. Potem bogactwa 20, czyli 120. No i kask był za 20, czyli 140 i stówka, czyli 240 zł wydałem. Dobra, podłóż. Dobra, nie wiem, daję 100 zł. Nie wiem, czy to zadziała, stary, nie wiem. Jak to dobra, to jest pojebane, nie? <laughs> Ej, ja nie wiem, co jest, o co tutaj biega, nie? Ej, no nie wierzę, no podłóż, czekaj, 500, podłóż 500. Nie no, wykopałem 500 zł, czy nie? Ej, nie, dobra, 500 zł nie działa na przykład. Nie no, działa! No co jest? No mam 600 zł, tak! Nie no, kurde! Dobra, ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, podkładam jeszcze 500 zł i wyrąbane mam w to. Dobra, mam 1000 zł. Mam 1000, o co tutaj chodzi? Nie no, to jest fake, bo to jest niemożliwe. Nie no, no patrzcie to! Ej, no ponad 1000 zł na te serwerze do wypłaty. Nie, oni mi tego nie wypłacą, ja już to wiem, nie? Ja już wiem, że oni mi tego... Dobra, ja zostawiam to. Na razie nic nie kopię i piszę ticketa po prostu. Więc przyłączyłem kod na Discordzie i dołączyłem na serwer. dc.craftcash.eu. No dobra, weryfikacja, stary, ja nie wiem, o co tu chodzi, nie? Wypłaty. Aha, czyli tu jeszcze jakby nikomu nie wypłacili pieniędzy prawdopodobnie, bo to jest jakiś chyba... O co tu chodzi. Dobra, gdzie tu w ogóle stworzyć ticket? O, tickety, dobra, create ticket. Witam, chciałbym wypłacić pieniądze z serwera. Dobra, poczekamy na odpowiedź, ale ja po prostu nie wierzę, co się odwala po prostu. No nie wiem, no mam 1000, stary, 100 zł na serwerze. Nie wiem, to jest powalone, stary, nie? Powalone. Jeszcze chwilę pokopałem oraz czekałem na odpowiedź administracji. Ej, dobra, nie, ale patrzcie to, teraz mi w ogóle kasa nie leci. Teraz na przykład mi w ogóle kasa nie leci, nie? Więc to jest też mocne. Patrzcie to, no nic mi leci, tylko z podkładania mi leci, jakbym chciał podłożyć, patrzcie, podłóż, 1 zł. No i teraz, a, no i nie poleciało mi, ale czemu? Czekajcie, może muszę tutaj, no nie wiem trochę, jak to działa, to jest trochę zbugowane chyba z tego, co widzę. Ej, nie, no wykopałem 5 zł, dobra, ja nie wiem, czy gdzieś tam podłożyłem znowu, nie wiem, o co tutaj biega, naprawdę nie ogarniam, czekajcie. Podłóż 1, wykopmy, no nie dostaję, ty to gdzie to jest te 1 zł? U góry? Jakoś dziwnie stawia i ja trochę tego nie rozumiem chyba. Dobra, ten bracz jak nim kopię, to po prostu dostaję te pieniądze, bo gdzieś się podstawiłem i nie wiem gdzie. Nie wiem, dobra, to jest zbugowane totalnie, nie? Nie wiem, w jakim bloku to jest po prostu. Dobra, nie wiem, nie ogarniam. I w tym momencie napisał do mnie admin. Proszę o SS potwierdzającego, jak to zrobić, masz pod wypłać. No dobrze, ukośnik wypłać. Aby wypłacić, stwórz ticket na Discordzie, stwórz ticketa z widocznym datą, screenem i całym widocznym scoreboardem, nie ma problemu. Przecież jak ja im wyślę tego screena, to oni się popłaczą, no ale dobra, nie ma problemu, robię to, po prostu to robię.
<laughs> Niezły screen. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Podłóż 1. No nie działa. O co tutaj chodzi? Nie, dobra, ja nie ogarniam tego. Naprawdę tego nie ogarniam. Może podłóż 5 trzeba wpisać. Nie, no i gdzie ja to mam postawić? Ej, dobra, to działało mi to przecież cały czas. Dobra, i teraz ten cooldown chyba zaczął działać. Nie, dobra, to jest zbugowane. Podłóż 5. No i nie dostaję tego. Ej, a może to trzeba zrobić tak, podłóż 5, może jakby tam gdzie stoję, no nie wiem. Dobra, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, nie? Co jest? Ej, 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 dobra, ty nie wie co jest 5. Wykopałem dużo kasy. Czekam na wypłatę. <laughs> Ja jestem ciekawy, co admin ma w głowie, nie? Skąd ty masz przegrane tak mało czasu, a tyle pieniędzy? Kupiłem wszystkie najlepsze usługi. <laughs> Dobra, dobra, no wiedziałem, że nie mają mindfucka, oni mi tego nie wypłacą, nie? No przysięgam, no jakby mi płacili złoty, to jest zajebisty serwer, ale nie wypłacą mi. To jest scam jak nic, no scam jak nic. Skąd ty to masz? No był z rangą milioner. Jest napisane, że jest brasz. <laughs> Ej, dobra, czyli to jest błąd chyba. Max to 6-6. A czemu w logach jest? Nie wiem, o co mu biega trochę. Trzeba chwilę poczekać, bo przestał mi odpisywać. Ale dobra, czekajcie, daj mi jeszcze wykopmy coś. Aha, no i wysłał mi coś takiego. Zenti, podłóż 500. Kolego, aha, czyli co? Nie dostanę tej kasy. Aha, czyli co? Nie dostanę tej kasy. Nie, no nie gadaj. Stary, wydałem na ten serwer 240 zł, to chociaż zwróćcie mi pieniądze. Błagam, no zwróćcie mi kasę. Ej, ale już mi nie działa w ogóle te podłóż. Patrzcie to, podłóż 500. A nie, dobra, no nie działa, no nie działa mi to no nie działa mi, stary, nie działa mi ten podłóż już. Ja nie wiem, stary, o co tu chodzi, ale coś mi nie działa, nie? Że trzeba na stoł na to dać? Nie wiem, nie działa mi to, nie działa mi to w ogóle, no serio, no nie działa mi, nie wiem, czy jest blokada jakaś, czy nie mogę już mieć więcej pieniędzy, ale no nie działa mi to. Otrzymujesz w dniu dzisiejszym permanentną blokadę za działanie na korzyść serwera. Aha! I wyzerował mi kasę! No dobra, ale to chociaż sprawdzimy, czy działa podłóż. Nie, no nie działa dalej. <laughs> Nie wiem, o co tu chodzi. O co tutaj biega? No nie wierzę! Nie, no dobra, ja chyba zaraz go zabijam, nie? Czy to wszystko? Chcę zwrot pieniędzy, które wydałem u was na serwerze. Ja wiedziałem, że tak będzie, tak szczerze. Wiedziałem, że tak będzie, nie? Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie, Mać. Oddaj mi kasę, bratku, oddaj mi kasę, błagam cię. Jest niemożliwe, no mam bana, nie no mam bana na serwerze. Stary typ mi dał po prostu zwyczajnie bana na serwisie. Wydałem na niego tyle pieniędzy, on mi daje bana, bo ma zwalony serwer. No to jest jakiś inny świat w ogóle, ja nie rozumiem, o co tu chodzi nawet, nie? W zwrotach masz napisane, że zwrot jest dostępny w przypadku tylko i wyłącznie jeśli usługa źle działa, bądź warunki jej użytkowania zostały złamane. W tym przypadku limit 5 zł na 6 godzin został złamany. <laughs> Nie no XD, no XD. Dobra, jeszcze, nie no, czy to jest żart? Czy to jest po prostu jakiś zwyczajny żart? Przysięgam. Nie, no stary, odechciało mi się, nie? I co, nie mogę wejść, tak? Mam bana, mam bana. Oczywiście, że tak, oczywiście, tak się zawsze to kończy. Mogę zamknąć ticket. XD, dobra, widzowie, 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 zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, wbijcie na CraftCube'a, na CloudGG i powiedzcie mi, co ja mam zrobić z moim życiem, bo normalnie zaraz skaczę z okna w GTRP, nie? Pozdrawiam fanów, ale żegnam, nie, dobra, po prostu żegnam, żegnam, żegnam was i moje 240 zł. Pozdrawiam, kocham was, dzięki. Trudno się mówi, kolego. Aha.